Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a dzisiaj znowu idziemy, słuchajcie, do szkoły Among Us i coś czuję, że dzisiejszy dzień będzie totalnie, słuchajcie, odpalony, więc koniecznie teraz stawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, jaki następny odcinek na tym kanale chcielibyście zobaczyć, słuchajcie, i pamiętajcie przede wszystkim o subskrypcji z dzwoneczkiem, moi drodzy, ponieważ jakieś konkursy pewnie będziemy robić niedługo, więc pamiętajcie o tym, a my idziemy już, słuchajcie, do szkoły Among Us po przerwie świątecznej, moi drodzy, po świętach, słuchajcie, więc zobaczymy w ogóle, co inni impostorzy dostali w ogóle coś na święta, więc chodźmy w ogóle, czy nie impostorzy, crewmateci, moi drodzy, nie wiem, nie to, żeby kogoś oskarżał od razu, że jest impostorem, słuchajcie. Ale dobra, słuchajcie, idziemy już do szkoły, słuchajcie, tam w ogóle jest, o zobaczcie, pomarańczowy, a czemu on nie siedzi na tej kłodzie swojej? Pomarańczowy, mordo, czemu ty nie siedzisz na kłodzie? Przecież tutaj już odcisnęło ci na tyłku pewnie, pokaż tyłek, pokaż tyłek, stary, odcisnęło ci już od tej kłody, stary.
A powiem ci, że mi się już odechciało, wiesz? Ta, ta, ta.
Dobra, lepiej usiądź, to ci jeszcze bardziej odciśnie.
Nie, nie, nie.
Dobra, stary, więc uważaj lepiej w ogóle, o, jakie czapki macie, cześć w ogóle!
O, siema Nubek, co tam mały?
Cześć, nie, pewnie cię jest to za takie czapki.
Elo.
Elo, jakie macie fajne czapki, chomik, a ty w ogóle co masz?
Ale ty masz biedny plecak, ale ty jesteś biedny.
Ty masz ciasteczko, dostałeś na święta, dostałeś na święta ciasteczko.
Siema biedak.
Dobra, stary, jestem biedny, no nie obrażaj mnie, nie mam czapeczki mi...
A, a, co, a co dostałeś na święta?
Co dostałeś?
Pewnie, pewnie jakieś
Co, co?
Ja dostałem na święta, y, z Cyberpunka dostałem na święta, w ogóle mój rodzice, by the way, serio akurat dostałem na święta Cyberpunka, ale dobra, y, tak, dostałem Cyberpunka na święta w ogóle.
marne grosze.
Co?
Złoty tylko.
Wymienimy się prezentami, no dawaj, ty mi dasz...
Dobra, nie wymieniamy się
Ty mi...
siedemset pięćdziesiąt jeden złoty dokładnie.
prezentami, ha ha ha, mam lepszy prezent od ciebie.
No weź, ale ja ci dam czapkę, chcesz taką czapkę?
Nie chcę twojej czapki, bo mam coś lepszego.
Ja ci mogę dać. No, no nie, no co?
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, idziemy na lekcję.
Dobra.
Dobra, chodźcie w takim razie do sali w ogóle, chodźcie w ogóle, gdzie... O Boże, nie, nie do szafki, nie do szafki, do sali.
Ja cię.
O, dzień dobry, proszę pani, dzień dobry, jaki piękny dzisiaj dzionek ośnieżony, ośnieżony terenem.
Co to było? Co, co tu się dzieje?
A co pani przy komputerze tak to siedzi?
Idź na miejsce.
No, a przecież czemu pani mnie wygania? No ja tutaj tak fajnie z miłą atmosferą, au! I w ogóle co tu robi Cartoon Cat? Dobra, słuchajcie, nie, jeszcze choinka w ogóle u nas.
Eee, chwila, ej, ej, co tu się, co tu się, czemu to jest jakaś choinka?
No stary, no bo święta przecież są, były, jeszcze została choinka w ogóle, zobaczcie jaką ma gwiazdę w ogóle.
A, pre, a gdzie jest prezent dla mnie? Czemu nie mam dla mnie prezentu?
No przecież odebrałeś, ty, stary, ty masz, a bo cię nie było, no tak, ciebie nie było przecież.
No tak.
Nie było go, słuchajcie, moi drodzy, to ma problem, słuchajcie, ale dobra, proszę pani, czego się dzisiaj uczymy w ogóle?
No, jest głupi.
Ponieważ dzisiaj jakiś i chyba impostoryzm dzisiaj jest, tak?
No.
I co, czego się dzisiaj będziemy uczyć, proszę pani?
Zobaczycie.
Jak to zobaczymy? No chcę wiedzieć, czego się dzisiaj uczymy, proszę pani. I co, proszę pani? A
Zobaczysz,
Nie
czy może pani...
siadaj.
interesuj się, czerwony, jak coś pani powiedziała, to powiedziała, ogień, usiądź.
Dobra, dobra.
No dobra.
Między nami masz pięćdziesiąt złotych za te, wiesz to. Wiesz to.
No dobra.
Hmm.
Dobra, zostawcie mnie w takim razie.
A tutaj.
Proszę pani, dobrze, czy ja mogę w takim razie zapytać się oficjalnie, czego się dzisiaj uczymy, ponieważ nie wiem, czego książki wyjmować.
Możesz usiąść i się nie pytać, czego się
Nie mogę usiąść.
Ale...
dzisiaj uczymy.
O tak!
Dobrze, idę usiąść, dobrze, siadam, dobrze.
Bo dla twojej wiadomości nigdy nie użyliśmy książki.
Dobra, dobra, siadam, słuchajcie, mój, ta pani jest jakaś naprawdę bezczelna, naprawdę, dobra.
Ale co ty chcesz od pani nauczycielki? Myślisz, że tego nie słyszymy?
Dobrze, stary, dobrze, już, stary,
Że gadasz do siebie?
Dobra, weź,
fantastycznie.
Dostajesz uwagę do dziennika.
fioletowy się uczysz, bo...
Dobrze,
Nie masz...
Haha!
dajcie mi się uczyć. Dobra, proszę pani, co, losowanko w takim razie, czy coś pani nie chce powiedzieć na samym początku?
No, czekaj, bo muszę ci uwagę wpisać.
No, jak to uwagę, no co?
No tak.
Jak to uwagę, ej?
Dobrze!
Za bycie bezczelnym.
Za co mu uwaga, proszę pani, oszalała pani.
To jest nie fair, no moi drodzy, jaką uwagę, nie.
Nie, nie masz łapki.
Ja pani też wpisuję uwagę, ja pani też wpisuję uwagę.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, to co, możemy już losować?
Jak to masz pisać pani uwagę?
Ja ostatni, ja ostatni losuję, ja ostatni, nie wiem, idźcie tam se losujcie w takim razie, ja ostatni idę losować, jedę do
Oj, czerwony, czerwony.
I tak na
Dobra, ja idę pierwszy, bo
kąta.
ławki to się nie dziw.
jestem koksem i
Do kąta, dobrze.
Dobrze już.
cyk i impostor pewnie.
Dobra, niech idzie, w takim razie idźcie losować w takim razie, zobaczymy, co ja mam w ogóle.
O, impostor.
Dobra, ja po brązowym idę.
Dobra, idź po brązowym w takim razie, a ja po tobie idę w takim razie, zobaczę w takim razie, uwaga, moi drodzy, co mam takiego.
Ja nie po brązowej? Dobra, się nie znam.
Impostor, dobra, moi drodzy, zobaczcie, co my mamy, dobra,
Co ty tam szele...
Okej.
ale jazda, moi drodzy, dobra, to będzie zawalista gierka.
Co ty tam...
Dobra, więc co, proszę pani, możemy już iść w ogóle?
Co ty tam po cichu mówisz? Czy...
No, idź stąd.
To, dobra, możemy iść, słuchajcie, więc co, idziemy na przerwę w ogóle, to w takim
Szeptasz, szeptasz chyba.
Co ty mówisz pod nosem tam?
razie.
Co ty tam gada...
Ja w ogóle zobaczę te prezenty, słuchajcie, może coś się damy, niech oni, niech
Zawsze, kurde, mnie Zoran
Nie ma prezentów.
oni wyjdą, moi drodzy.
tam coś tam.
Dobra, i nie ma dla was prezentu, ja patrzyłem, tutaj są tylko same dla mnie. Dobra, słuchajcie, mój taki piękny prezent.
Jak dla siebie, jak tu pisze?
Dobra, nie ma nic, dobra, słuchajcie, tylko naprawię tutaj oświetlenie, bo mnie
Cyjan.
Wychodzimy.
prosiła pani. E, dobra, tutaj fajna żarówka, generalnie fajna żarówka, dobra, jeszcze nie wyszedł. E, pomarańczowy, z-, zobacz po ile są, po ile są te, po ile są batony pomarańczowe w automacie.
Wyjdź z sali.
Dobra, stary, pójdź, pójdź, zobacz. Dobra, moi, słuchajcie, my wchodzimy do wentów, zaraz tylko pójdę, że tam niby, słuchajcie, pójdę tutaj, że niby wychodzę z sali, ale dobre batony, ale dobre batony, słuchajcie, dobra, idziemy do, idziemy do wentów, słuchajcie, moi drodzy, jestem impostorem.
Mmm, smaczny domek.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, włazimy do wentów i słuchajcie, ogólnie zobaczymy, coś się takiego jest, ponieważ gdzie jest coś specjalnego tutaj podobno, zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj w ogóle coś, coś tu jest zrobione, zobaczcie, moi, to przejście jest w ogóle, tutaj przecież skrzynka stała, ale zobaczcie, mamy przejście w ogóle, o co chodzi, zobaczcie, co to jest, czy to jest to, o czym myślę, zobaczcie, moi drodzy, czy to jest koło fortuny? Zobaczcie, tutaj są nasze kolory. Tu jest pomarańczowy, brązowy, czyli chomik, moi drodzy. Jest tutaj fioletowy i jest też niebieski, moi drodzy. Słuchajcie, moi drodzy, czy to jest to koło, które decyduje o tym, kogo mam najpierw zabić? Słuchajcie, to będzie naprawdę totalna, moi drodzy, to będzie już totalna gierka, słuchajcie. Czyli co, muszę w takim razie zakręcić tym kołem i zobaczymy, kogo pierwszego będę musiał, moi drodzy, zniszczyć jako impostor. Więc uwaga, moi drodzy, kręcimy, więc koło, uwaga, w ruch w takim razie. Dobra, moi drodzy, więc kręcimy, kręcimy, zobaczcie, to się naprawdę kręci. Uwaga, uwaga, e, Pomar- Okej, pomarańczowy, dobra, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, więc idziemy w takim razie go załatwić, słuchajcie, lecimy szybko. Zobaczcie, pójdziemy może wentami do kibla w ogóle, albo tutaj, słuchajcie, do sekretariatu. Zobaczcie, on tam jest przy automacie, dobra, słuchajcie, gdzie jest tylko reszta? W toalecie ich nie ma, chyba ich nie ma w toalecie. Dobra, słuchajcie, nikogo nie widać w ogóle, nikogo tutaj nie widać, dobra, słuchajcie, nikogo, nikogo nie ma, oni chyba są na górze.
Okay.
E, pomarańczowy, stary, po ile są te, te tutaj, te, te Doritosy?
Co?
Po...
Ym, powiem ci, że chyba...
Dobra, moi drodzy, dobra, dobra, mamy go, mamy go, mamy go, mamy cię, mamy cię, jestem impostorem, haha, dobra, moi drodzy, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go, moi drodzy, mamy, szybko, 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 dobra, y, trupa znalazłem, trup, trup, szybko, alarm, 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 słuchajcie, trupa mamy, mamy trupa, słuchajcie, pomarańczowy, zobaczcie, moi drodzy, nie żyje pomarańczowy, chodźcie, wszystko musimy do kafeterii w takim razie, słuchajcie,
No co? Czerwony, weź! Czerwony!
Yy, nie widzę, nas, wyszliście, wyszliście.
alarm, alarm jeszcze raz, słuchajcie, kto mógł go zabić, naprawdę, kto mógł go zabić, to wy byś, to wy, nie, nie, ja to naprawdę nie ja, uwierzcie mi.
Ty!
My byliśmy razem.
Dobra, a gdzie jest
No właśnie.
Halo, halo!
fioletowy? Słuchajcie, nie żyje, nie żyje, nie żyje pomarańczowy, tragedia się stała, pomarańczowy naprawdę nie żyje, nasz kumpel najlepszy w ogóle, pomarańczowy, naprawdę, słuchajcie, kto mógł go
Mm, ale smaczne masz. Mm, stary,
No nie wiem,
zabić?
smaczne, smaczne.
czy kumpel, no nie wiem. Bo to jest twój kumpel.
Słuchajcie, ja widziałem, ja nie wiem, ale ja widziałem, jak chomik, ty przychodziłaś tutaj na dole, pamiętam po coś.
Jak ona przychodziła, jak była ze mną?
No właśnie.
No stary, ale przed tym jak poszło do ciebie, to ja widziałem, jak ona wychodziła i tędy przychodziła.
Ale ona była właśnie cał- y, ciągle ze mną, co to żartujecie dalej.
Nie była ciągle, bo na początku wyszła.
Była.
Ja głosuję, ja głosuję na chomik w takim razie.
Ja głosuję na czerwonego.
No to ja skipuję, bo ja chodziłem sam z kolegą.
Ja też skipuję.
No dobra, słuchajcie, czyli to nikt nie, nikt nie odpadł w ogóle. Dobra, słuchajcie, więc to na pewno byłaś chomik, ja będę ci śledził.
Dobra.
Yy, dobra, dobra, słuchajcie, dobra, słuchajcie,
Dobra, idź impostor.
Co na siebie?
moi drodzy, lekko, szybko idziemy na górę, słuchajcie, idziemy do koła fortuny i musimy zobaczyć, kogo teraz mamy zamciumkać, moi drodzy. Więc słuchajcie, lecimy sobie do koła fortuny, lecimy tutaj, musimy zejść tylko do wentów, słuchajcie. Lecimy i zobaczmy, na kogo teraz, moi drodzy, padnie, więc uwaga, uwaga, na kogo teraz padnie, słuchajcie. Podchodzimy, dobra, słuchajcie, uwaga, kogo teraz padnie i cyk. Dobra, moi drodzy, kręcimy, kręcimy i uwaga, i uwaga, i uwaga, moi drodzy, fioletowy, zobaczcie, fioletowy, dobra, słuchajcie, lecimy w takim razie fioletowego załatwić. Lecimy, moi drodzy, załatwimy zaraz drania. Gdzie on jest w ogóle? Gdzie jest fioletowy? Dobra, słuchajcie, moi drodzy, gdzie on może być? Zobaczcie, wychylę tutaj tylko. Nie, nie ma go tutaj. Okej, moi drodzy, musimy go w ogóle znaleźć, słuchajcie, więc okej, słuchajcie, a co gdyby... Zobaczcie, pójdziemy jeszcze tylko... Ojej, pójdziemy jeszcze tylko... Kurczę, pójdziemy... Aj, dobra, moi drodzy, pójdziemy jeszcze tylko tutaj. Zobaczmy w takim razie, czy może jest tutaj gdzieś, zobaczcie. Nie ma go tutaj, w ogóle tutaj, tutaj są wenty, moi drodzy. Nigdy nie widziałem tutaj wentów. Aha, okej, dobra, słuchajcie, moi drodzy, musimy pójść teraz tylko, może on, on może być na górze, słuchajcie, moi drodzy, więc pójdziemy sobie teraz na górę i musimy go, słuchajcie, załatwić, moi drodzy. Okej, słuchajcie, gdzie on może być, gdzie on może być? Zobaczcie, może tutaj, o jest, zobaczcie, jest, bawi się zabawkami, zobaczcie w ogóle. Czemu on się bawi zabawkami? O co chodzi? Zobaczcie, normalny taki kozak w świecie, a wiecie co w świecie, dobra, słuchajcie, moi drodzy, kozak naprawdę, kozak taki, ja się zabawkami bawi, naprawdę, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, pójdziemy teraz go po cichutku, zobaczcie, on mnie nie widzi, on się bawi w ogóle z jakimś jakąś lalką, zobaczcie, o co z nim chodzi.
Mm.
Okej, moi drodzy, e, stary, ej, hej, hej w ogóle stary, słuchaj, e, czemu, co to jest w ogóle?
Masakra. Co ty chcesz, stary? To jest Robercik, jedyny mój kolega, jaki mi został.
Robercik, jeden twój kolega, stary, co się stało? Czy ty byłeś zawsze taki tutaj, taki yeoman klasowy?
Ta, yo man, ty kurde jesteś yo man, stary, jak zaraz.
Dobra, stary, zabijamy cię! Dobra, mamy go, mamy go, moi drodzy, mamy go!
Ej, no nie, nie!
Mamy go, mamy go, mamy go, moi drodzy, mamy go! Mamy go, mamy go, ma, mamy go, mamy go, damy, dorwę go, dorwę go, moi drodzy, mamy go! Dobra, słuchajcie, moi drodzy, szybko, alarm, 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 szybko! Słuchajcie, alarm, alarm, alarm. E, u, słuchajcie, u, e, kupuję sobie ale fajne chipsy, ale fajne chipsy, gdzie... O, cześć, cyjanowy w ogóle, ale fajne chipsy w ogóle, słuchaj, widziałeś gdzieś w ogóle, widziałeś gdzieś w ogóle tego cyjanowego, w ogóle? Znaczy tego fioletowego, gdzie jest fioletowy?
A gdzie go zabi... A gdzie go zabiłeś?
Gdzie, nie, nie zabijałem go!
Fioletowy? Gdzie go zabiłeś?
Gdzie jest fioletowy w ogóle, stary? Chodź tutaj na górę może.
A czy na pewno nie zabiłeś go?
Gdzie się?
Nie wiem, może on być, nie wiem gdzie jest, fioletowy, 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 gdzie ty jesteś, fioletowy? O nie, on nie żyje!
Hmm, czy na...
Co się stało? To byłeś ty, to był chomik, na pewno to była
Czemu?
Nie!
chomik, naprawdę nie, alarm trzeba w ogóle wnieść.
To na pewno nie hom.
Alarm podnosimy i to była na pewno chomik, ja to wiem, moi drodzy, naprawdę, to była na pewno chomik, słuchajcie, alarm, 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 dobra, słuchajcie, więc ja wszystko już wiem, nie musicie nic mówić, to była chomik, naprawdę, to była chomik.
Właśnie ja muszę mówić, y, ty też nic nie musisz mówić, ja powiem, że to ty.
Nie, to naprawdę nie ja, wam
Dziękuję.
Moim zdaniem to ty.
obiecuję, że to nie ja, na wam, ja wam naprawdę obiecuję, że to nie ja, naprawdę, musicie mi naprawdę uwierzyć, że to nie ja, naprawdę. Uwierzcie mi, zobaczcie, jak ja byłem, jak ja byłem tutaj z wami, to naprawdę, przecież ja sobie, no kupowałem przecież chipsy w tym tutaj, w tym automacie, stary, kupowałem tutaj chipsy, a ty byłeś za tym, a ty byłeś tutaj za tą recepcją, stary.
Gdzie ty byłeś z nami? No, yy, wiesz ile minęło w tej rundzie minut i ile ty kupowałeś chipsy?
Ty byłeś za tą recepcją, później ja kupowałem chipsy i później zapytałem się ciebie tylko, gdzie jest fioletowy, ponieważ chciałem mu oddać ciasteczko, które mu pożyczyłem.
Nie, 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 nie. Po powiedz, powiedz ile się kupuje chipsy. Powiedz mi się il, Powiedz ile przez tą całą rundę nie kupisz ani, ani jednego chipsa.
No jak, stary, no przecież, no, ej, zacięły się, no halo, zacięły się chipsy moje, chipsy mi się zacięły, no.
Jak no, no dobra, wołtuję na ciebie już.
Nie, nie, chomik, naprawdę, to nie ja, musisz mi uwierzyć, nie, to nie ja, słuchajcie, naprawdę, pomara- o, to, to naprawdę, poczekajcie, zanim zagłosujecie, bo naprawdę popełnicie wasz największy błąd w życiu, największy błąd w życiu was popełnicie, naprawdę. O, ja naprawdę, ja byłem tutaj, w, w ogóle, a ja chomik naprawdę, przecież stary, cyjanowy, stary, mordo, uwierz mi, przecież widziałeś mnie, widziałeś mnie, stary.
Tylko że ja już nie cofnę mojego wołta, więc mnie nawet nie przekonasz.
Ale nie, stary, nie, stary, widziałeś mnie, ja byłem tutaj z tobą, ale nie widzieliśmy obaj, obaj nie widzieliśmy chomik, która była, właściwie ja jej nie widziałem, stary.
Ale, ale ja widziałem chomik. pięć sekund temu ją widziałem, aby tak szybko nie zabija.
Dobra, dobra, słuchajcie, ja chcę wygłosić moje oświadczenie ostateczne, to naprawdę nie byłem ja, amen, kropka, siadam.
Ble, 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 ble.
No i co w takim razie, na kogo głosujecie? Na mnie nikt nie zagłosuje.
No ja na ciebie.
Na czerwonego.
No ej, no ej! Jak to na mnie? Ej, ty też na mnie, chomik?
No!
Nie no, dobrze, nie, ja głosuję na chomik w ogóle. Więc proszę pani, niech pani
No to przegrywasz,
To pewnie.
werdykt
kim byłeś?
No dobra, no to wygraliście.
ogłosi. Byłem impostorem, macie już macie, byłem impostorem.
A.
Fantastycznie, ogólnie słuchajcie, dzisiaj było koło fortuny, którym kręciłem i słuchajcie, to koło fortuny decydowało o tym, kogo pierwszego miałem zabić, stary.
Cześć.
Mhm.
O, naprawdę, naprawdę mega w ogóle. Więc o, fioletowy już jesteś dobra, słuchajcie, moi drodzy, w każdym razie naprawdę gierka była niezła, słuchajcie, więc naprawdę to byłoby dzisiaj na tyle.
Gdzie ty idziesz, stary? Lekcje się jeszcze nie skończyły, co ty
No nie
Nie, jak się
robisz?
skończyła się lekcja, naprawdę skończyła się lekcja, więc moi drodzy, to byłoby na tyle, słuchajcie,
nie skończyły? Skończyły.
Jak to?
naprawdę dzisiaj był fajny odcinek, fajna gierka była, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku i koniecznie napiszcie w komentarzu, bo ja już nie wiem, co wy chcecie zobaczyć następnego na tym kanale, jaki następny odcinek chcecie zobaczyć, więc do zobaczenia, elo elo, żegnajcie, cześć i pa pa, elo elo.
Aha.